W tym filmie omówimy sobie taką ciekawą rybkę jak gurami całujący forma dzika, a z łaciny Helostoma temminckii. Gurami całujący występuje na takich obszarach jak Tajlandia, Borneo, Jawa i Sumatra. Jest to bardzo zgodna i spokojna rybka. Cechą charakterystyczną gurami całującego, czyli całuska, jest to, że posiada grube, mięsiste wargi i drobnych, ruchomych ząbkach wewnątrz pyska, które zbierają, zeskrobują najdelikatniejszy pokarm, jakim są glony. Do hodowli tej rybki wymagane jest obszerne akwarium, a w nim wytrzymałe, sztywne rośliny, takie jak kryptokoryna. Ciekawym zachowaniem samców gurami całującego są walki, które toczą między sobą, lecz są one nieszkodliwe. Mocują się pyskami, a potem naciskają na siebie wzajemnie, póki słabszy osobnik nie ustąpi z pola walki, tak jak w walkach sumo. Również samce gurami całującego stosują tak zwane pocałunki do swoich partnerek, które są elementem zalotów godowych. Gurami całujący osiąga długość do piętnastu centymetrów. A woda w akwarium do hodowli tej rybki powinna mieć temperaturę od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, a P H od sześć przecinek cztery do siedem przecinek osiem, miękka do twardej. Rybki te należy karmić pokarmem żywym, płatkowanym i karmą roślinną.